Mamy wielką łaskę, czytając Pismo Święte, towarzyszyć tym wydarzeniom. I to nie tylko na zasadzie, jakbyśmy czytali czyjś pamiętnik. Tam babcia Halinka pisała kiedyś pamiętnik i potem my go odnajdujemy gdzieś tam w szafie albo w jakimś kufrze na strychu i czytamy fajne rzeczy o naszej rodzinie. To jest takie ładne, poznajemy jakieś sekrety, rzeczy dobre, rzeczy trudne, ale z Pismem Świętym jest inaczej. My, odczytując z wiarą, szczególnie teraz w czasie liturgii, te fragmenty, my poznajemy, odkrywamy coraz bardziej, co było u początków naszej wiary, ale dzięki łasce Pana Boga możemy brać aktualnie udział w tych wydarzeniach. To znaczy, możemy otrzymywać łaskę, która towarzyszyła tamtemu wydarzeniu. Kiedy osoba, która spotyka Pana Boga, otrzymuje łaskę spotkania, to jeśli my z wiarą odczytujemy ten fragment, jeśli nie traktujemy go tylko i wyłącznie, jak mówiliśmy, jak jakiś przepis w książce kucharskiej, czy numer telefonu w książce telefonicznej, czy po prostu jakąś tam informację historyczną, tylko jeśli wierzymy, że to wszystko są wydarzenia, fakty, które miały miejsce dość dawno temu, prawie 4000 lat temu, to otrzymujemy, czy możemy otrzymać te same łaski, które tym wydarzeniom towarzyszą. To jest ta tajemnica żywego słowa, które Pan Bóg nam pozostawił, które nam daje. I w tych dniach czytaliśmy o Abrahamie. Króciuteńko tylko pojawił się nam Izaak. On rzeczywiście tylko tak jest wspomniany. To z takim akcentem najdłuższe to jest opowiadanie o tym, jak pojawia się Rebeka, żona Izaaka, na horyzoncie. Ale dziś przechodzimy już od razu do Jakuba, pomijając to, co wydarzyło się wcześniej. Pamiętamy, kiedy Rebeka, choć była niepłodna przez jakiś czas, ale po modlitwie swojego męża Izaaka dostaje tę łaskę, więc ma już w łonie dziecko, tak się przynajmniej wydaje, i coś tam się dzieje, czuje jakieś takie poważne awarie w sobie, jakieś walki, jakieś ruchy i ona mówi, czy to jest normalne, czy nie. Jeśli nienormalne, czy coś nadzwyczajnego, to czemu akurat mi się to przytrafiło? I okazuje się, że Pan Bóg jej podpowiada, że masz w sobie dwa narody, to już się kotłują dwa narody w tobie i faktycznie są bliźnięta, Ezaw i Jakub. Już jest nawet zmaganie przy wychodzeniu z łona mamy. I pierwszy mimo wszystko pojawia się Ezaw. On otrzymuje łaskę pierworództwa, jest synem pierworodnym. I potem jest ta scena, kiedy Jakub, o wiele mądrzejszy od Ezawa, bardziej sprytny, przebiegły, Tak doprowadza sytuację, że Ezaw oddaje pierworództwo, wyrzeka się go, składając przysięgę, że nie będzie sobie rościł praw do tego, że jest pierworodnym. Ma to ogromne znaczenie, bo po pierwsze, według tradycji pierworodny otrzymuje 2/3 majątku, pozostali synowie, czy tam jeśli jest jeden, no to otrzymuje 1/3, a jeśli jest ich więcej, to to, co pozostaje, dzieli się między nich, czyli już nawet finansowo jest różnica poważna, ale chodzi też o coś więcej. Wierzono, że błogosławieństwo, które daje ojciec, ono będzie stawało się czymś jakby materialnym. To, co przepowiada ojciec, co jako błogosławieństwo, czego życzy jako błogosławieństwo synowi, wierzono, że to będzie się wypełniało. I pierworodny zawsze otrzymywał najpotężniejsze błogosławieństwo ojca, więc było o co walczyć. Tyle, że nie jest to do końca uczciwe, żeby zamieniać te role. Jednak tak się stało. Potem pamiętamy to błogosławieństwo faktycznie ojciec przekazuje Jakubowi, który przebrał się, czy matka przebrała go w strój Ezawa, te skóry, sierść. Ezaw już w łonie mamy był cały owłosiony, więc to tak te włosy to bardzo się kojarzyły Izaakowi, który już wtedy nie mógł widzieć, ale dotykiem sprawdza, co też jest sygnałem, że dał się troszkę ponieść, bo głos słyszy, że nie jest głosem Jakuba, że nie jest głosem Ezawa, ale dotknął te skóry, które Jakubowi nałożyła matka, mówi, nie, no to jest Ezaw, dobra, to ja ci błogosławię. Jakby zrezygnował z tego zmysłu, który jest zmysłem wiary, czyli słuch, i pokierował się dotykiem, pokierował się czymś, co spraw duchowych nam nie objaśni, nie odkryje. No i wreszcie, kiedy wszystko się okazuje, Ezaw jest wściekły, Ezaw mówi, zamorduję cię. Przysięga śmierć, to, że zabije swojego brata Jakuba, no więc Jakub musi uciekać i widzimy go dzisiaj w czasie ucieczki. To jest trudny moment, bo nie dość, że musi zostawić matkę, która bardzo go kocha i którą on też kocha, zostawia ojca. Wie, że powrót będzie trudny, jeśli w ogóle powróci, nie jest pewien, czy będzie mógł wrócić, ale powrót będzie trudny tak długo, jak żyje Ezaw. No a w końcu on zdaje sobie sprawę, jeszcze nie zna Pana Boga bezpośrednio, wie tylko o nim z przekazów, z jakiejś nauki, ale wie, że to jest ziemia, którą Pan Bóg obiecał jego dziadkowi, Abrahamowi, ojcu Izaakowi. Teraz co z nim w takim razie? Czy tę ziemię dostanie Ezaw? Czy dostanie on jako ten, który otrzymuje błogosławieństwo od ojca Izaaka? No tak czy siak to wszystko musi zostawić i odejść gdzieś tam w nieznane, do kraju, z którego przyszedł Abraham, do Mezopotamii, więc wraca do daleko, daleko na wschód musi wędrować. Więc jest na pewno w jego sercu jakiś głęboki smutek, jakaś niepewność. Być może dokładnie taka, jaką czuł Abraham, ale idąc w drugą stronę. Tyle, że on zostawiał swój dom tam, teraz Jakub zostawia swój dom tutaj.
I zatrzymuje się na noc w pewnym miejscu. To wydaje się być przypadkiem, bo nastaje noc, w nocy nie było możliwe wędrować z różnych powodów, więc musi się tu zatrzymać, gdzie zatrzymała go ciemność. I mówi nam ten fragment, że trafił na jakieś miejsce, tak jakby to było obojętne, czy to jest tu, czy tam. No to jest po prostu jakieś miejsce, gdzie trzeba przenocować. Ale z punktu widzenia Pana Boga to nie jest jakieś miejsce. Po pierwsze, to jest już miejsce, gdzie wcześniej zatrzymał się Abraham, idąc do ziemi obiecanej, ale przede wszystkim jest to miejsce, w którym przebywa Pan Bóg. Ciemnością, tym jakby uzewnętrznieniem tej ciemności, którą Jakub być może ma w sercu, tego strachu, niepokoju, jakiejś porażki, tego, że jest wygnany, że niby zyskał pierworództwo, ale tak naprawdę przegrał. Musi się wycofać, musi uznać wyższość kogoś, więc jest oderwany od bliskich. I ta ciemność jakby wylewa się z niego i zatrzymuje go w tym miejscu. Ale jest to działanie Pana Boga. Pan Bóg chce, żeby Jakub spędził tutaj noc i we śnie odkrywa mu coś niesamowitego. Ta drabina czy schody, jak tłumaczą niektórzy. W każdym razie połączenie nieba z ziemią. Miejsce, do którego przychodzi Pan Bóg, tym sekretnym, tajemniczym przejściem, które istnieje, ale dla naszych zmysłów jest niedostępne. Możemy myśleć, że jesteśmy kompletnie w ciemności, w jakimś bezsensownym miejscu. Nawet nie ma tu nazwy tego miejsca. Miejsce puste. To jest miejsce nic, miejsce, którego nikt nie zna, w którym nikt by się nie chciał zatrzymać, nikt by nie chciał zamieszkać. Ale to mogą nam mówić nasze zmysły, natomiast wiara, która tu jest ukazana we śnie Jakuba, odsłania nam prawdę. To jest miejsce Pana Boga. I dość zaskakujące jest też to, że pamiętacie, kiedy Abraham chciał znaleźć żonę dla swojego syna Izaaka, absolutnie nie zgadzał się na to, żeby Izaak miał powrócić do Mezopotamii. Teraz sam Izaak wysyła syna, bo Rebeka znowu troszkę podstępem mówi, no Jakub powinien mieć żonę z naszego kraju, nie spośród tutaj tych Kanaanek, bo te to są do niczego. I Izaak mówi, tak, tak, słusznie, to ja cię wysyłam w takim razie, Jakubie, idź tam do rodziny brata swojej matki i spośród jego córek znajdziesz sobie żonę. Więc z jednej strony nie wolno było wracać, mówi Abraham, teraz sam Izaak mówi, nie, nie możesz wracać. I Pan Bóg przypieczętowuje to odejście, bo kiedy objawia się Jakubowi we śnie, daje mu tak cudowne błogosławieństwo, że to w ogóle głowa mała. Bo Zapowiada mu cuda, daje mu obietnicę, nic w zamian nie żądając, nie dając żadnych warunków. Tak jakby Pan Bóg stwierdził, no, mam dzisiaj taki dobry dzień, to po prostu daję łaskę i nic nie trzeba robić, żeby ją zdobyć. Nie trzeba być nawet dobrym, bo Jakuba jest trudno nam ocenić jednoznacznie. No, jest widziany potem nawet w Nowym Testamencie, nawet gdzieś tam później, jako taki oszust po prostu. Krętacz, który zdobył pierworództwo oszukując. Więc taka ocena nie jest zbyt prosta jego. Natomiast błogosławieństwo, które daje mu Pan Bóg, jest niesamowite. Pan Bóg zapowiada mu, daje obietnicę i przede wszystkim tłumaczy: ja nie opuszczę cię. Ty odchodzisz teraz w nieznane, nie wiesz, co cię czeka, ale ja wiem, co cię czeka. Przygotowałem ci tam najpiękniejszą kobietę, która pokocha cię całym sercem, zmieni twoje życie, zmieni też twoje serce. Będziesz musiał zmienić się bardzo, żeby ją zdobyć, ale ona da ci przeogromną radość, przez nią cię zmienię. Kiedy będziesz wracał do tego kraju, będziesz już pokorny, swoją pychę, swoją butę zostawisz tam w cierpieniach, w tym dalekim kraju. To wszystko spełnię, ja ci to obiecuję. I kiedy wrócisz do tego kraju, bo ja cię sprowadzę, będę cały czas z tobą. I to słyszy Jakub i mówi: ja dziękuję, to jest święte miejsce. Tak jak kiedyś w przyszłości Mojżesz będzie stał na świętym miejscu. Teraz on mówi, to jest święte miejsce, ja tego nie wiedziałem. No pewnie, że nie wiedziałeś, bo jeszcze nie nauczyłeś się kierować wiarą. Nie jesteś w stanie jeszcze odkrywać obecności Pana Boga, bo wciąż reagujesz tylko po ludzku, jak człowiek. Ale Pan Bóg już cię uczy tego, że w miejscu, w którym wydaje ci się, że nie ma nic, jest pustka, jest ciemność, to okazuje się być domem Boga. Miejsce, w którym możesz Go doświadczyć bardzo mocno. I kiedy się budzi, mówi Bet-El, dom Boga. Tak jak mamy Betlehem, dom chleba, dom pokarmu. Tak tutaj mamy dom, miejsce, w którym mieszka, przebywa Pan Bóg. I to też jest pewien sygnał bardzo ważny, bo nieco wcześniej w Księdze Rodzaju, pamiętacie, mamy tę scenę budowania wieży Babel. Po co? No żeby zrobić drabinę do nieba, żeby mieć schody, żeby dotrzeć do Pana Boga, mieć jakby opanowaną technikę łapania Pana Boga za nogi. Kiedy mi się będzie chciało, wejdę na tę wieżę, złapię Pana Boga za nogi, coś tam sobie załatwię u Niego i wrócę do tego miejsca normalnego, bo tam niebo to te. Ale tu jest prawdziwe życie, a czasami mi czegoś będzie brakowało. No to chcę mieć jakąś technikę, jakiś sposób, taki może modlitwy, że jak coś rachciach, to na pewno przyjdzie łaska. I Pan Bóg, wiemy, na to się nie zgadza. Miesza języki, rozbija tę budowę, ale okazuje się, że nie trzeba budować żadnej tam wieży Babel, bo ta drabina istnieje.
Ale Pan Bóg ją musi sam okazać, musi sam pokazać drogę do niej. Nie da się zdobyć jakiejś techniki chwytania Pana Boga za nogi. To jest łaska, którą można otrzymać. Łaska, którą daje sam. I Jakub, kiedy się budzi, odkrywa, że to miejsce jest święte i mówi, sam daje ma takie pragnienie, że jeżeli wszystko to się spełni, co mi Pan obiecał, to będę dawał dziesięcinę ze wszystkiego, co otrzymam. Czy to jest hojne, czy nie, to nie wiadomo, bo to jest jakieś może matematyczne wyliczenie, to można powiedzieć, to dla Ciebie, Panie Boże, reszta dla mnie. Ale chodzi o to, że jego serce reaguje wdzięcznością. Jego serce reaguje hojnością, na jaką było go stać. To znaczy doświadczenie Pana Boga otwiera nasze serce. Jeśli naprawdę doświadczymy Pana Boga, jeśli odkryjemy, że to jest Betel, że to jest miejsce Jego obecności, jeśli uwierzymy, że Go spotykamy twarzą w twarz, to nasze serce staje się wdzięczne, ono się otwiera hojnością też dla innych. Tak możemy też badać, czy rzeczywiście spotykamy Pana Boga, czy jest to tylko coś zewnętrznego, jakaś forma pobożności, czyli czegoś, co może jest na naszych ustach, ale niekoniecznie w sercu. I zobaczcie, my dzisiaj w czasie tej najświętszej ofiary, w czasie liturgii też spotykamy Pana Boga razem z Jakubem. Też mamy tę łaskę odkrycia, ale to jest miejsce święte. I też dla nas Pan Bóg przygotował obietnice, przygotował łaski. Przygotował coś, czego nie mieliśmy, coś, czego potrzebowaliśmy i coś, co dziś na pewno będzie nam dane. Niech Pan obdarzy was spokojem.